Witam Was serdecznie. W tym filmie zrobimy sobie test wodoszczelności, wodoodporności. Oczywiście o szczelność nam tutaj głównie chodzi. Smartwatcha Samsung Galaxy Gear 2. Jest to najlepsza wersja, jeżeli chodzi o smartwatcha Samsunga. W planach jest oczywiście Samsung Galaxy Gear S, czyli taki, któremu możemy wsadzić kartę microSIM do środka i będziemy mogli bez połączenia ze smartfonem odbierać połączenia. I być może, znaczy z tego co wiem, już była prezentacja tego urządzenia, ale jeszcze do testów go nie mamy, dlatego teraz skupiamy się na tym, który jest dostępny na rynku. Samsung Galaxy Gear 2 z aparatem, z podczerwienią, z czujnikiem mierzącym tętno serca pod spodem. Jeszcze go raz ściągnę, żeby pokazać, który to jest. Kolor to jest gold brown, czyli złoto-brązowe. Rewelacyjnie prezentujący się smartwatch na ręce czy to biznesmena, czy też osoby w nastawieniu sportowym. Ok, smartfon już założony. Smartwatch, przepraszam. Włączymy sobie muzyczkę i przystąpimy do testów podwodnych.
Jak też widzicie, smartwatch cały czas działa. Zanurzymy sobie go pod wodą. Muzyka też dalej dobiega. Spod wody oczywiście. Możemy swobodnie pływać z tym zegarkiem. Nie będziemy mieli najmniejszych problemów, jak widzicie. Ja się bawię nim dość konkretnie. Tak samo było z Samsungiem Galaxy S5. Oczywiście macie filmy z testów wodoszczelności, wodoodporności Samsunga Galaxy S5. Na kanale jest ich kilka, łącznie z testem w toalecie, co jest trochę głupie i śmieszne, no ale ten test to myślę, że podaje bardzo ciekawą informację dla ludzi, którym wodoszczelność jest bardzo ważna. Ok, jak widzicie, Samsung Galaxy Gear 2 jest w pełni wodoszczelny. Nie musimy się z tym zegarkiem specjalnie obnosić jak z jakimś jajkiem. Możemy z nim pływać, możemy go po prostu użytkować wszędzie, gdzie potrzebujemy. Ze swojej strony, jako testującego to urządzenie, w 100% zachęcam Was do, oczywiście jeżeli macie potrzebę zakupu smartwatcha, do zakupu tego urządzenia. 3-4 dni użytkowania bez problemu, chyba że bardzo dużo zaczniecie się bawić, no to około 2 do 3 dni. Smartwatch rewelacyjnie sprawdza się w słońcu, ekran jest widoczny, można odbierać i inicjować rozmowy ze smartwatcha, ale musi być połączony Bluetoothem z naszym smartfonem, czy to jest S4, czy S5. Tak więc jakość i wykonania tego urządzenia oraz jego wodoodporność, kamerka, aparat sprawiają, że to urządzenie naprawdę rewelacyjnie się sprawdza. Tak więc jeżeli chodzi o wodoszczelność, super, wszystko działa tak jak trzeba. Ok, jeżeli kogoś przekonał ten film, to super, bo o to tutaj chodziło, ponieważ bywały te testy różnego rodzaju, które mogły zakłamywać, czy na pewno jest wodoszczelny, czy też nie. Tak więc tu mamy 100% pewności, że ten smartwatch jest wodoszczelny i działa bez najmniejszego problemu. Tak więc warto kupić ten sprzęt. Jest to bardzo porządny sprzęt, wygląda rewelacyjnie, prezentuje się rewelacyjnie, no i spełnia wszystko to, co jest pokładane w tym sprzęcie. Nie musimy się obawiać, sprzęt działa rewelacyjnie.
Z mojej strony to tyle. Ja polecam Samsunga Galaxy Gear 2 każdemu, kto myśli o smartwatchu. Myślę, że lepszego nie ma. A szczególnie ten gold brown, ten kolor jest naprawdę rewelacyjny. Szczególnie dla mężczyzny oczywiście. Ok, trzymajcie się. Pozdrawiam Was. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie smartwatcha Samsung Galaxy Gear 2, zadawajcie je w komentarzach pod filmem. Trzymajcie się, pozdrawiam.